Witajcie rodacy! Jeżeli szukacie mocnej hulajki z dobrym zasięgiem i przede wszystkim należycie wycenionej, koniecznie zostańcie ze mną i posłuchajcie o G dwa Pro. Tak wygląda pierwsze opakowanie, które ujrzycie, a pod nim kryje się jeszcze jedno z kilkoma informacjami technicznymi. Sprzęt na czas transportu jest zabezpieczony wzorowo, nic nie lata i mamy taki typowy styropian naokoło wszystkich komponentów. W środku znajdziemy beznadziejną pompkę, multifunkcyjne narzędzie do złożenia Kukirina, jest bardzo obszerna instrukcja obsługi w wielu językach, jak i skrócona wersja dla już ogarniających temat. Nie zabrakło dwuamperowego zasilacza z diodą symbolizującą o statusie ładowania, a ciekawą opcją jest możliwość zamontowania siedzenia. Natomiast jeżeli nie macie problemów zdrowotnych, nie róbcie tego i jeździcie jak ludzie. Tak wygląda maszyna od razu po wyjęciu i wykonana jest naprawdę bardzo dobrze, jak zresztą cała seria G dwa. Użyte komponenty to wysokiej jakości aluminium czy mocny plastik. Zdecydowanie czuć, że to kawał maszyny i wasze pieniądze nie poszły w błoto. Pamiętajcie jedynie, że to całkiem ciężki sprzęt, bo waży niemal dwadzieścia siedem kilogramów. Za nasz komfort będą odpowiadać dwie duże sprężyny z przodu i tyłu. Te wszystkie typowe miejskie dziury czy nierówności w kostce brukowej wybierają naprawdę świetnie. Do tego mamy dziewięciocalowe pneumatyczne koła z lekkim bieżnikiem. Mówię lekkim, bo po utwardzonym lesie spokojnie możemy tą hulajką jeździć. Natomiast jest to sprzęt typowo miejski, więc jeżeli głównie chcecie jej użytkować i śmigać po korzeniach i trochę bardziej grząskim piasku, to ta maszyna nie jest dla Was. Owszem, pokonacie te przeszkody, ale na dłuższą metę będziecie po prostu zmęczeni takim terenem. Niezależnie jednak gdzie pojedziecie, to będziecie widoczni, jako że tu mamy aż sześć ledów. Pierwszy, naprawdę bardzo mocny, jest z przodu, a dwa mniejsze ledy doświetlające są na deku. Podobna sytuacja jest z tyłu, tylko tu producent umieścił mniejszy led na końcu, a dwa większe po bokach. Tu szanuję Kugoo, że te są jeszcze kierunkowskazami, więc nasze bezpieczeństwo znacząco wzrasta. Do tego nawet w słoneczny dzień te oświetlenie jest widoczne, więc ich moc to kolejny plus. Sam dek jest w całości pokryty gumową teksturą i ten jest oczywiście przeciwpoślizgowy i z klasą wodoodporności I P pięćdziesiąt cztery. Zobaczyć tu można jedynie nazwę modelu, jak i logo producenta. Docenicie, że jego przedłużenie jest metalowe i bardzo sztywne, więc spokojnie nogę możecie tam położyć do wygodnej i agresywnej jazdy.
Na trasie nieoczekiwane wydarzenia mogą się przytrafić, dlatego mamy hamulce tarczowe. Nie są to najlepsze hydrauliki, ale te tutaj naprawdę sprawnie hamują i wgryzają się w każdą nawierzchnię. Można na nich spokojnie polegać. Hulajnoga oczywiście się składa i fajnie, że mamy tutaj sprawny i szybki system, by to zrobić. Odciągamy zawleczkę i używając trochę siły łamiemy kolumnę. Jak już ją położymy niemal do końca, odginamy pomarańczowy haczyk i voilà. Takim sposobem możemy bez problemu G dwa przenosić i wtedy wcale ciężka się nie wydaje. Kierownica dość typowa dla tego producenta, ale minimalnie krótsza, więc w ciasnych miejscach lepiej się sprawdzi. Manetki fajnie wyprofilowane i żłobione, by mieć pewny chwyt. Jest przycisk do włączenia świateł, poniżej przełącznik dla kierunkowskazów i na dole elektroniczny, bardzo głośny klakson. Po prawej stronie mamy manetkę gazu, włącznik i wyłącznik hulajki, no i by to zrobić, to jeszcze musimy mieć kluczyki w stacyjce, których mamy dwie sztuki. Po środku fajny i całkiem czytelny wyświetlacz nawet na pełnym słońcu. Pokaże nam, czy mamy włączone kierunki, światła, wolty, O D O czy trip. Generalnie nic więcej od takiego L C D-ka nie będziecie chcieli, a i prędkość pokazuje bardzo dokładnie. No i najważniejsze, jak się na niej jeździ. Tutaj pomimo umieszczenia relatywnie małego sześciusetwatowego silnika to naprawdę dobrze i szybko. Prędkość maksymalna na poziomie czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę jest spokojnie do uzyskania i przy takich prędkościach nie ma żadnych wibracji czy oscylacji. Szanuję też za bardzo responsywną manetkę. Tu ją wciskamy i od razu czujemy przyspieszenie. Nie ma tak jak w wielu przypadkach takiego jednosekundowego opóźnienia. Super. Dodatkowo, pomimo że to miejski sprzęt, odczucia z jazdy są naprawdę pozytywne. Zwinność G dwa Pro jest duża i aż zachęca nas, by poświrować i się tym sprzętem pobawić. pięćdziesiąt kilometrów zasięgu w maksie też da się przejechać i dla wielu taki dystans to aż nadto. A cena? Około dwa tysiące siedemset złotych i za takie pieniądze jest to świetnie wyceniona maszyna. Tu ten stosunek jakości do ceny jest zachowany naprawdę ekstra, porównując do konkurencji. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.